Cześć. <clears throat> Początek grudnia, więc chciałabym zaprosić Cię do kilku wydarzeń, które będą działy się w grudniu w Przystani Duszy. Będzie kilka nowości. Tradycyjnie co wtorek coworking, czyli wspólna praca w jednej przestrzeni, każdy nad swoimi zadaniami. Potem będą oczywiście kręgi. Będą aż 3 kręgi, dwa związane z cyklem księżyca, czyli od nowa i w pełni. Natomiast też poczułam, żeby zrobić krąg sylwestrowy. Także już teraz Ciebie serdecznie na niego zapraszam. Też w ramach Podziel się sobą Małgosia Józwiszyn będzie w Mikołajki, poprowadzi taniec z intencją. Potańczymy, także ja już się nie mogę doczekać. Natomiast tak spojrzę na swój mały kalendarz, o kręgach, o coworkingu wspomniałam. Ach, jeszcze będzie w ramach takich spotkań, które są cyklicznie, to jest spotkanie na luzie i będzie przekornie 13 w piątek. To już teraz zapowiadam. Zresztą wszystkie szczegóły zaraz powiem, gdzie można znaleźć. Będą też dwa wydarzenia nowe. Bo chciałabym wydarzenia. Jedno to jest taka formuła, którą bym chciała bardzo sprawdzić na żywo, bo od stycznia, maksymalnie lutego chciałabym taki rozpocząć program Odważ się być sobą, Droga do pełni i w ramach tego programu chciałabym zaproponować takie spotkanie Love Seat. I chciałabym sprawdzić, poczuć, czy rzeczywiście to jest forma, która mi sprzyja, czy potrzebuję coś inaczej to zrobić. Natomiast jeżeli, no, mam nadzieję, że bo tutaj jest kwestia kilku dosłownie osób, to jest w bardzo takim małym gronie. Jakby to wyglądało w moim wyobrażeniu, że każda z osób siada na takim właśnie krześle miłości, mówi, co jej w duszy siedzi, być może jakieś wyzwanie, przed jakimś wyzwaniem jest lub w jakimś takim momencie troszeczkę potrzebującym napełnienia pozytywną energią.
I wtedy tak jakby w formule kręgowej każda z osób w polu serca daje swój wgląd. Jedno krótkie zdanie, co czuje, w związku z tym być może przyjdzie jakieś podpowiedź, jakiegoś rozeznania, to co pójdzie w polu serca. A na sam koniec dla danej osoby skupimy się na polu serca i w milczeniu przekażemy tej osobie miłość. I czuję, że to jest maksymalnie dla 6 osób, żeby każda z osób miała takie swoje 15 minut. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie na żywo, więc chciałabym w grudniu zaproponować dwa takie spotkania i zobaczymy. Chciałabym tego doświadczyć. Natomiast jest jeszcze jedno spotkanie, które bym chciała, na które chciałabym Cię zaprosić. To jest takie spotkanie dla mnie, bo właśnie chodzi mi po głowie ten program Odważ się być sobą, o którym już raz wspominałam. I ja ile rzeczy czuję, natomiast czuję, że czasami nie potrafię do końca o tym mówić. I dla osób, które być może znajdziesz chwilę czasu, żeby spotkać się ze mną w zaplanowanym przeze mnie terminie i ja opowiem, a Ty dasz po prostu na bieżąco mi feedback, może jakieś zadasz mi pytania, które pozwolą mi dokrystalizować, doprecyzować tą ofertę. Aczkolwiek czuję, że to się będzie tak kształtowało, natomiast tak poczułam, że fajnie jest tego doświadczyć. Jeżeli ta formuła też by się przyjęła i poczulibyście, czy poczulibyście, że warto też dla siebie zrobić takie spotkanie, to ja wtedy chętnie udostępnię przystań ku temu. Także dokładne właśnie informacje. Z jednej strony, jeżeli jesteś zapisana na newslettera, to dzisiaj maksymalnie pójdą zapowiadajki na grudzień, gdzie będą dokładne terminy. Natomiast nie trzeba być zapisana na newslettera. Zresztą dam możliwość zapisania się na newsletter poniżej, aczkolwiek nie wiem, czy będę potrafiła potem do osób, które dołączą, wysłać zapowiadajki. Natomiast na pewno jest tak, że na mojej stronie ja-ninamarta.pl, która jest na pewno w opisie, ja też jest podstrona co i kiedy, natomiast tą podstronę też tak jakby wyróżnię w opisie, więc tam będą dokładne szczegóły. Kiedy, o której i co. Powiem tak. W związku z moją decyzją, że wracam do całkowitego życia za dar, wszystkie te spotkania są w otwartej przestrzeni. Krąg czuję, Inaczej, przyjmę każde wsparcie w każdym momencie, jeżeli czujesz, że to co jest wartościowe i chcesz złożyć dar serca w moją stronę, to ja przyjmę. Krąg czuję tak, że bym chciała tak jakby najbardziej na wymianę taką energetyczną, tak za dar serca. Natomiast jestem otwarta na to, że to co się zadzieje. W związku z tym, że na tą chwilę kręgi były, ostatnie kręgi były bardzo intymne, więc na razie robię otwarte, bo zobaczymy. Jeżeli nagle w grudniu pojawi się Was 20 osób, to doświadczę kręgu 20, takiego większym gronie i wtedy też zobaczę, czy to jest to. Także jestem otwarta na to, co się zadzieje. Grudzień dla mnie to miesiąc harmonii, prezentów, niespodzianek, świętowania, odpoczynku też i relaksu. Więc z jednej strony zapraszam na każde wydarzenie, ale rzeczywiście one w większości będą w takiej energii luzu i lekkości. Jeżeli nie wszystkie. Wszystkiego dobrego na ten grudzień. Właśnie wyszłam ze spotkania od Justynki de Prado z Wytwórni Obfitości, która przy Nowiu i przy Pełni organizuje takie spotkania przy kakao i wtedy możemy wyrazić swoją intencję na najbliższe właśnie 2 tygodnie, czyli dzisiaj było do pełni. Nów sprzyja energii nowości, czegoś nowego. Ja czuję od wczoraj taką energię lekkości i niech ta energia towarzyszy nam przynajmniej do pełni, jak nie na cały grudzień. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Ciebie ciepło. Pa. I do zobaczenia.